Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Mateusz Mściwujewski, M M A bądź na bieżąco, a ze mną Maksym Ziółkowski. Siemanko.
Cześć, witam serdecznie.
Słuchaj, powiedz mi na początku, co robisz na gali Fame M M A dziesięć?
Wiesz co, ja obserwuję bacznie w, w miarę od tych pierwszych gali tak naprawdę i no, wiesz, jestem w świecie YouTube'a, w świecie, że tak powiem, influencerów, osób, które, które mają zasięgi i no, wypadałoby się interesować. Poza tym uwielbiam sport, więc jestem.
Jak ci się ogólnie podoba ta li- jubileuszowa gala?
No świetnie, świetnie. Każda gala mi się podoba, ale, ale to, co zrobili e, włodarze w tym momencie, przedstawienie zawodników, to jak to wszystko wygląda z tej strony, niebo a ziemia.
A oglądałeś pojedynki wszystkie?
E, Na pierwszy nie zdążyłem, e, już od drugiego tak, potem byłem na loży szyderców, ale też oglądałem na ekranie, więc w miarę wiem, o co chodzi.
No i jak mówisz, że oglądałeś e, Fame M M A od pierwszych gal, to powiedz, e, jak właśnie oceniasz tę zmianę pojedynków, które były na pierwszych galach, do tych, co są teraz?
Słuchaj, no kiedyś to było freak fight, taki typowy freak fight. Wchodziłeś, e, wchodziłeś, można powiedzieć, z marszu, prosto z łóżka i szedłeś się napierdzielać. Teraz ludzie naprawdę, z- wszyscy zawodnicy wkładają w to tyle pracy, ja sam widzę, bo ja sam trenuję i będąc w Uniku widzę, jak przychodzą chłopaki, tak jak na przykład Michał Gała, który jest codziennie, nie odpuszcza ani jednego treningu i widać tą, em, to zaangażowanie u tych ludzi, no to jest piękne, bo, bo zdecydowanie widać, widać zaangażowanie, widać progres i widać to, że poziom, poziom idzie do góry.
Słuchaj, mówisz, że trenujesz, no to musi, muszę zadać to pytanie, kiedy? Kiedy walka?
Chciałbym jak najszybciej. E, cały czas gdzieś tam jesteśmy w rozmowach. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że mój rywal przyj- przyjmie walkę, także, yy, także, także tak, jak najszybciej.
A możesz powiedzieć, jakiego tam rywala masz zaplanowanego?
Yy, znaczy tak, yy, widzą, no inaczej. Ludzie, którzy mnie obserwują, wiedzą, że wyzwałem na, do walki e, potężnego włodarza, jakim jest e, Michał Boxdel Baron i z nim chciałbym się zmierzyć.
Dobrze, a powiedz mi jeszcze, bo mówisz, że trenujesz, a od kiedy trenujesz? Jak długo?
Znaczy, w tym momencie trenuję cztery tygodnie równo, także jestem na każdym treningu i trenuję dwa razy dziennie w tym momencie, więc naprawdę wrzuciłem bardzo, bardzo potężne tempo pod okiem trenera Szyszki, więc gdzieś tam z tyłu głowy mam, że nawet jak Boxdel wydyga, to znajdzie się inny przeciwnik i będę gotowy.
A nie boisz się tak na pierwszą walkę brać potężnego włodarza?
A nie, ja uwielbiam wyzwania i nie mogę się doczekać. Ja jestem podekscytowany.
Czyli możemy się niedługo ciebie spodziewać właśnie w oktagonie.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, fajnie by było.
Dobra, no to ostatnie pytanie. Zabawmy się w małe typowanko. Jak typujesz main event, czyli Norman Parke versus Don Kasjo?
Chciałbym, żeby wygrał sport, jestem za Normanem.
A uważasz, że jakby właśnie ta walka ewentualnie potoczyła się w stronę Don Kasjo, czy to coś by zmieniło w środowisku M M A?
Będzie tak jak e, ostatnio z, e, ze znanym youtuberem, który, który zwyciężył swoją walkę w boksie. Myślę, że no, e, Szkoda by było, bo tutaj jednak jest zawodnik, który trenuje całe życie, naprawdę całe życie, znaczy Kasjowi też nie można nic odebrać, bo on też trenuje bardzo długo, ale on jednak e, mówi o tych melanżach i tak dalej, a Norman, no wiadomo, jest e, profesjonalistą, bił się w różnych e, federacjach i wydaje mi się, że tutaj jednak no, nie będzie, nie będzie podjazdu.
Dobra, ja ci dziękuję bardzo za wywiad i życzę powodzenia w przygotowaniach. I być...
Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się na następnej edycji już w trochę innej roli.
Dzięki.